Hej, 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 siemaneczko ludziska, witam was bardzo serdecznie z tej strony EXIMORT, a to jest The Finals, sezon drugi. Ogólnie odblok- odblokowałem taką fajną brońkę. To chyba dziewięćdziesiąt trzy R, z tego co pamiętam, tak, dziewięćdziesiąt trzy R. I muszę odblokować coś do niej, jakiegoś skina, bo mega, mega fajnie mi się z niej gra. Strzela, zabija. No, ogólnie jest prokox. Polecam ją. Ale to jak ktoś lubi pistolety, wiadomo. Na medium nadal A K-czem gram. Tu e, doszła nowa umiejętność. Na lajcie w sumie też są jakieś nowości, z tego co pamiętam. O, Gateway. No właśnie, e, Gateway. I to jest granat, który tworzy jakby portal. Spróbujemy taką konfiguracją, może coś się uda pograć.
Czeka się trochę na mecz, nie? Trzy minuty. Mógłbym wam to przyś- przyspieszyć, ale... Ale nie. Po co? Przy okazji coś tam sprawdzimy. Właśnie jest dużo nowych rzeczy, ja... No, nie ogarniam ich zbytnio. Dematerializer. Dematerializer. No, nim się ogólnie przycina ściany, że tak powiem. Jest jeszcze Data Reshaper, ale go jeszcze nie odblokowałem, dlatego właśnie trzeba coś zagrać, żeby złapać punkcików. To za te punkty się kupuje. Także no nie wiem, nie wiem, czy ten Data Re- Reshaper się w ogóle mi przyda, bo no nie wiem. Takie to co zmienia się jakby przedmioty w grze na inne. Nie wiem, czy to przydatne. Famasa na pewno muszę odblokować, bo podobno jest dobry.
Najlepiej oczywiście sobie przewincie, jak już gram. Bo to jest jakiś kurwa śmiech na sali, nie? Chłopaki i dziewczęta. Searching, searching, ser. E, serowy searching, e, siedem minut kurwa <laughs> piętnaście sekund. Także ja, <laughs> no what the fuck, nie? To jest tragiczne. No ale cóż, no, gierka nowa. Odnowili ją, odświeżyli ją jeszcze, że tak powiem. Mm. No i ludzie chcą w to grać. Także widzicie, jak e, szukanie meczu tutaj schodzi. Masakra. Zaraz po prostu włączę tego turnamenta i włączę quick playa i wejdę w ciągu dwóch minut. Ech. Ja nie, nie wierzę.